Cześć, tu Janek z kanału Bricks Tricks. Słuchajcie, przyleciał do mnie Święty Mikołaj. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale nagrywam to szóstego grudnia i przyleciał do mnie Mikołaj na Mikołajki. Razem z reniferami przyniósł mi prezenty, ale przyleciał w zestawie czterysta cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapraszam do recenzji. Okej, zestaw już złożony. Tak się prezentuje złożony zestaw. W zestawie są cztery renifery. Każdy renifer wygląda tak samo. Ma takie brązowe rogi, siodło. Nie wiadomo dlaczego, bo Mikołaj jedzie w sanach przecież, a nie na reniferach. Oraz ma tutaj taki doczep, aby się doczepić do uprzęży. Jest tutaj także figurka świętego Mikołaja. Jak to święty Mikołaj ma czerwone ubranko, spodnie, czarne buty, czerwony korpusik z takim nadrukowanym paskiem, broda oraz świąteczna czapka, a w ręce trzyma listę grzecznych dzieci. Ciekawe, czy ty też na niej jesteś. Widzimy, że w zestawie e, na pace z tyłu e, są różne prezenty. Są zapakowane i nie wiemy, co w nich jest, ale są też narty, kijki do nart, jakiś misiu. Ja to bym z chęcią takie narty dostał, bo bardzo lubię na nich jeździć, a zbliża się sezon narciarski. Mój brat kiedyś grał na gitarze, to może mu by się przydała jakaś nowa. Może zacząłby znowu grać. W saniach są takie, jest taki mini bagażnik, gdzie święty Mikołaj trzyma jakąś przekąskę dla siebie precelka, a dla renifera oczywiście marcheweczka. Zawsze się zastanawiałem, jak święty Mikołaj wie, gdzie dostarczyć prezent. No to już wiem. Tutaj ma taką mapkę. Zestaw ogólnie bardzo mi się podoba. Podobają mi się w nim fajne renifery, figurka świętego Mikołaja, bo przyjechał tata, mi kupił takiego, sam sobie złożył ludzika i to był Mikołaj Cyborg, bo miał głowę yy, właśnie robota. Podoba mi się w nim też taki bagażnik, że ma osobną część na, na załadowanie prezentów oraz ma tutaj takie złote elementy i bardzo ładnie jest ozdobione są te sanie.
Moim zdaniem bardzo fajny zestawik. Opłaca się go kupić. Jestem ciekawy, co Wam przyniósł Mikołaj. Jeżeli jakieś zestawy Lego, to możecie się pochwalić w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Cześć!